Cześć, pokażę wam, jak dodać film do PSP. Wpisujemy w Google All Convert to PSP 1.3. Link będzie podany. Klikamy pobierz, pobieramy go. On będzie wyglądał mniej więcej tak. Wchodzimy w Quality. Dodajemy jakiś film, ja na przykład dodam Skąpiec Mailera. Klikamy go. Klikamy ten kwadracik, żeby nie oglądać go całego, żeby go od razu skonwertować. Klikamy convert, konwertuję, jeśli dojdzie do 100%, klikamy krzyżyk. Dodajemy go do PSP. Dodajemy go do PSP pod tytułem wideo. Film jest skonwertowany, on zostaje na pulpicie. Dodajemy go do wideo, bierzemy kopiuj i go tu wklejamy. Odłączamy kabelek i sprawdzamy, czy działa. Jeśli działa, to dajcie pozytywa. Jeśli nie działa, napiszcie. Cześć wam, nara.